Hejka kochani, witajcie na moim kanale, a dzisiaj będzie taki film specjalny dla Was, bo już w sumie tak myślałam, mam tyle subskrypcji, a nie nagrałam dla Was w ogóle żadnego specjalnego filmiku i dzisiaj to zmienię. Stwierdziłam, że należy Wam się za tyle subskrypcji jakiś specjalny filmik, oczywiście, więc tak pomyślałam i wymyśliłam. Dzisiaj będzie seria malowania się. No i właśnie ja się nie umiem za bardzo malować. No wiem, trochę tam, nie wiem, malowałam się, ale nie tak jakoś wow. Nie oczekujcie jakiegoś wow, bo ja się malować nie umiem za bardzo. No wiem, do czego to służy niby, ale z drugiej strony to wyjdzie masakrycznie. Już miałam parę podejść do tego filmiku. No i pierwsze podejście było takie, że musiałam wszystko zmywać, wszystko musiałam nagrać od nowa. No dobra, mniej gadania, więcej roboty. Dobra, no to ja tu mam taką jakąś skromną kosmetyczkę, tam mam jakieś tam rzeczy do malowania. No i ja nie daję podkładu, no bo mam cerę, jaką mam i nie potrzebuję podkładu, a poza tym jak będę zmywać podkład. O, raz dałam podkład i to się źle skończyło, bo później ciągle miałam ten podkład na sobie i to się źle skończyło, dlatego chcę, żeby to był taki delikatny make-up, żeby w ogóle nie był mocny, ale i tak pewnie będzie mocny, znając mnie. No dobra, no przechodzimy. No to ja tam mam jakieś paletki, jakiś tam pędzelek, ale stwierdziłam, że chyba muszę go umyć, bo już próbowałam nim coś robić i widzicie, jaki jest. Więc ja lecę go umyć, a wy w tym czasie możecie zostawić subskrypcję i łapeczkę do góry, byłoby mi bardzo miło. Dobra, ja już umyłam sobie pędzelek. No i teraz nie wiem, od czego pierwszego zacząć. To będzie w sumie trudny odcinek dosyć. Bo ja tak w sumie na co dzień się nie maluję. Jak mi się na serio mega nudzi, no to wezmę jakieś kosmetyki i się pomaluję. Choć i tak się później kończę tym, że muszę wszystko zmywać i wszystkie waciki są po całym domu i mama jest na mnie zła, więc postaram się nie zostawiać po sobie brudu, choć to będzie trudne. No ale okej. Dobra, na początku Wam pokażę, co mam, żeby nie było. Mam taką paletkę, jakąś sobie kupiłam, taką niby dla dzieci, ale niby jest ostra, no taka nie jest mega ostra, jakaś taka ten, ale jest normalny cień, okej? Są, no. Później jakaś taka druga.
O, później jakiś użyty róż, ale nie wiem, czy go w ogóle zużyję. Nawet nie wiem, co on tu robi, ale okej. Róż dla dzieci, którego raz użyłam, a później to się źle skończyło, dlatego nie wiem, czego dzisiaj użyję. Może? O, jakaś taka gąbeczka. Dzisiaj nie używamy, więc w sumie nie wiem, po co ją wyciągam. No, taki ten od Gen Z. I takie jakieś pomadki bezbarwne, ale jeszcze tam dalej, nie wiem, czy widzicie. No, to tam, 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 dokładnie tam, nie widać. Mam taką toaletkę i tam mam większość rzeczy, po prostu wzięłam kosmetyczkę i najwyżej sobie pójdę, wezmę i o, będzie git. Dobra, ja nie wiem, ale ja nie lubię mocnych make-upów. Zawsze tak mówię, że nie lubię, a później to się kończy tak, że jestem cała umalowana i niestety. No i <clears throat> na początku może zacznijmy od tego, że tu sobie już nałożyłam cienie, bo ja już miałam próby, dzisiaj się malowałam, bo mi się nudziło. No i stwierdziłam, że Kinga, po co to zmywać, jak i tak zaraz będziesz nagrywać coś i po co będziesz musiała to zmywać i znowu to nakładać. Takie, no bez sensu, dlatego stwierdziłam, że to będę mieć. Więc na początku może zacznijmy sobie od może ust. Tak, tak będzie bezpiecznie i dla mnie, i dla was, więc okej. W sumie stwierdziłam, że i tak sobie tam pójdę, bo tu mam tylko dwie pomadki, więc lepiej tam pójdę. No, trochę bez sensu, bo będę musiała tam ciągle chodzić, ale o, taki na przykład błyszczyk, dostałam go od mojej koleżanki w prezencie. No, jest fajny, ale ogólnie on się wydaje, że zielony, ale na serio on po prostu jest brokatem. Czekaj, na ręce sobie wam. Nie wiem, czego w ogóle będzie widać, bo on jest bardzo i to bardzo delikatny. Aż za bardzo. Nie no, w moim wieku to takie tu. No, w sumie aż tak to go nie widać. No ale dobra, widać coś tam. No i on jest taki jakiś tu brokat się znalazł, jakiś zielony. No, będę mieć tłuste ręce, ale okej, okej, no to możemy go sobie użyć. W razie czego ja sobie coś zmyję. Już i tak mam tam gdzieś taki płyn, żeby sobie zmyć. Więc nie wiem, może coś dzisiaj zmyję. Albo nie, mam challenge, że jak sobie coś nałożę na twarz, to tego już nie mogę zmyć. I to będzie taki malutki challenge. Dobra. A.
A, nie jest taki zły. Ja mówię, że ja nie mam lustra, dlatego jak coś będzie źle wyglądać, to chociaż tego nie zobaczycie, bo kiedyś miałam taki, chciałam sobie coś malować, wzięłam sobie taką komórkę, nagrałam i ja sobie patrzę w lustro i mówię, przecież to wygląda masakrycznie. Już w ogóle w kamerze to inaczej wyglądało niż ten. Wygląda na razie dobrze. Nie wiem, czy chcę dawać ten róż, no bo ja sobie, moja koleżanka kiedyś taki sam miała. Ej, to jest dla dzieci, ale to jest tak mocne, więc lepiej nie dać temu małemu dziecku, bo jak to się wysmaruje całą twarz, to to nawet będzie trudno zmyć. Tak znam, wiem z doświadczenia. My sobie z koleżanką kiedyś byłam u niej w domu na noc i drugi dzień sobie mówię, ej, malujemy się i mówimy tak. No i my się tym pomalowaliśmy i później nie mogliśmy tego zmyć i wyglądaliśmy, jakby byliśmy jakimiś burakami dosłownie. W razie czego nie mam żadnego makijażu na sobie, oprócz tego co... Tego i tego, jakby co. Ja nie chcę tak te cienie używać, bo ja się boję, że źle po prostu skończę. Dlatego ciągle gadam, bo nie chcę tego robić, ale okej. Dobra, w sumie tak myślę, że wezmę sobie jakieś spinki, żeby sobie podpiąć włosy, bo tu mam takie krótsze i będą mi wpadać do oczu. Dobra, na razie jedną spineczkę, bo na razie robię jedno oko, więc... Ja nie wiem, jak to się zapina. No nie, biorę coś innego. Biorę opaskę, ale proszę nie hejtujcie, bo tak kiedy sobie podepnę, to wygląda trochę źle. No, niestety. Dobra, no to ja na początku, wiem, że to jest głupie, ale na początku sobie robię taką niby bazę na oczach. Ja na początku daję delikatne cienie, a później dopiero te mocniejsze, żeby to wyszło jakoś dobrze, ale i tak wychodzi zawsze źle. Zapomniałam wam powiedzieć, że jeszcze mam taki pędzelek. To było od tego zestawu ogólnie. No to na początku tak się prezentują, piękne. Na początku dajemy ten delikatny. Nie wiem, czy to dobrze wyjdzie. Może obejdzie się bez cieni. Dobra, już nie. Już nie lepiej. Dobra, to, no. To wyjdzie źle, bardzo źle. Nie ma życia bez ryzyka. Oj. No dobra, jeszcze nie jest tak źle. No dobrze, no to drugie oko.
A nie. Ja nie wiem. Zawsze drugie oko jest najgorsze. Dobra. No i nie wiem. No to ja w sumie postawię na takie delikatne cienie. Tak, żeby być bardziej bezpiecznym. O, tu mam taki może brązowy. Wejdziemy bardziej w brąz, choć zawsze mówiłam, jakoś nigdy nie lubię brązowego, ale dobra. O Boże. Ała. Ej, dobra, on nie jest taki mocny. Bardziej wygląda jak róż, dosłownie. No, jest okej, jest okej. Nie jest tak źle. No czemu to on jest taki delikatny? Chyba muszę go więcej nałożyć. Sorry, jak mam taką dziwną minę, ale jak jestem skupiona, to po prostu jakieś dziwne miny robię. Dobra. Jest okej. Dobra, no to teraz chyba damy róż. No to może ten taki, który jest mega zużyty. Sobie damy tym pędzelkiem. Ogólnie już i tak jestem czerwona dosyć mocno, dlatego delikatnie. Dobra, jest okej. Jest okej. No i teraz coś jeszcze. Nie wiem, czy szaleć z oczami. No, ale może jeszcze sobie dam tutaj ten taki, ten. Nie, proszę nie. Wysypał mi się na spodnie. Teraz będę mieć zamiast czarnych spodni świecące spodnie. Bo jest mega ładny i mocny. Jakby nie, że jest zły. Taki... O nie! <laughs> Co ja zrobiłam? A ja miałam ten challenge. Nie, no proszę. No dobra, będę. Nawet nie źle, nie. Teraz muszę zrobić tak samo, no bo... Dobra. Ja nie umiem, nie. A to jest dla was, ja się dla was po prostu... Co? Ja się dla was po prostu poświęciłam. O, nie no. No czemu to nie jest bardziej na ten, no. O nie. No Kinga, co ty robisz? Co ja robię? No czemu, no.
W sumie nie jest to takie złe nawet. Tylko tu no. Ja idę zobaczyć się w lustrze. Ja już wiem, jak to będzie wyglądać, ja już się boję. Dobra, to nie wygląda tak źle. A ja już nie wiem, czy coś jeszcze dawać. Może coś jeszcze na usta dam. Albo nie. Albo sobie dam po prostu Carmex. Tak będzie lepiej. Napiszcie, czy wolicie wyciskane Carmexy, czy takie w tubce. Takie. W sumie ja lubię oba jakby. W sumie są takie same, tylko że jeden się wyciska i ten. Więc teraz sobie zdejmuję opaskę. Ogólnie teraz wam z bliska pokażę, jak to wygląda. Ogólnie oczy to chyba masakra. Tego się bałam, no ale dobra. Tu usta. Może nie widać tak dobrze jak w lustrze, ale o, tak. Tu widzicie, jak się świecę? To widzicie? No dobra, no to już koniec. I jak pod tym filmem będzie 10 łapek w górę, to maluję się kosmetykami dla dzieci, bo mam jakieś, dostałam na urodziny, tak? No a jak będzie 20, to robię kolejny film z make-upu. No, jakby kolejny raz będę się malować i będziecie mogli napisać, jakie to mają być kategorie, albo ja sama sobie wymyślę. Nie. No dobra, nie wiem. No to już chyba to koniec. A zanim to fajnie by było, jakby zostawiliście subskrypcję i łapkę w górę, byłam wam bardzo, bardzo wdzięczna. No i pa!